Witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, zaczynamy sobie dzisiaj nową serię z gierki, którą już częściowo ograłam tak na dobrą sprawę. Mowa o Del 2, Dying Light 2. Z tego co pamiętam, ona dosyć dużo na koopie, bo na koopie przede wszystkim będziemy tutaj ją ogrywali z Foxikiem. Miała dosyć dużo błędów, w sensie wywalało z serwerów i tak dalej. Było to dosyć mocno problematyczne. Jednakże myślę, że tym razem uda się to lepiej, że po tym czasie jednak dłuższym troszeczkę się tutaj poprawiło i mam nadzieję, że tak też tutaj będzie. I bez zbędnego tak na dobrą sprawę dodatkowego gadania myślę, że możemy sobie, słuchajcie, zacząć. Tutaj też zaznaczę Wam, słuchajcie, że początkowo, słuchajcie, zapomniałam na streamie, ponieważ na streamie odbywają się te gierki. Ja tutaj Wam będę pokazywać jak na dobrą sprawę te ciekawsze tutaj momenty, bądź też po prostu no, w krótszym, dłuższym formacie, niżeli cały stream, no bo powiedzmy sobie szczerze, kto chce oglądać taśmociąg, który trwa na przykład 4 godziny, no tak szczerze nikt. Więc w tym momencie przypominam, mówię, wspominam Wam o tym, że po prostu zapomniałam włączyć na początku dźwięku z gry i też Foxika na początku nie słychać, więc wygląda tak, jakbym gadała sama do siebie. Jednakże jeden z widzów był na tyle miły, słuchajcie, i mi powiedział o tym, że no słuchaj, nie włączyłaś dźwięku, więc po prostu z tego powodu kawałeczek będziecie mieli bez niego, ale zaraz to, słuchajcie, zmienię, więc nie bójcie się, będzie w porządku. Miłego oglądania Wam życzę i no, zapraszam.
Tego brakowało z tego, co kojarzę.
Martwy pielgrzym.
To martwy pielgrzym.
Tak, wiem, wiem.
Właź na górę, coś ci pokażę.
To nie było żadnego ograniczenia, żeby to zbierać? Jezu, którędy to się... To jeszcze nie mogę nic zbierać chyba teraz na początku, tam całkiem ten pierwszy parkour, prawda?
Czekaj, co?
Ten pierwszy parkour nie mogę nic zbierać, nie? Muszę po prostu...
Nie, on potem tam będziesz miała. Wy tam pobiegniesz za nim dalej i wtedy będziesz miała ten.
I tak to działa, ja już zapomniałam.
No to dlatego masz samouczek na początku, nie?
Ja cię kręcę? Ha, silny jesteś.
Dziennik, droga pielgrzyma.
Aha, tu do niego mam wejść jakoś.
Odtwarzanie. Dobra.
Autentycznie, nagle i jeszcze na tej klawiaturze strasznie to jest skomplikowane.
Ej, w ogóle w tym domku, co jesteśmy pierwszym na tej...
Yes, I did.
Zaraz jak za nim biegniesz, nie?
No.
To tam jest, kurwa, jakiś ten easter egg.
Dzięki. Dobrze cię widzieć, Spike. Ile to minęło?
Szmat czasu, <laughs> ale nie
Zobaczysz.
Wiesz?
rozklejaj mi się tu.
Yes, I did play on the first one.
Dokąd idziemy?
Zobaczysz. Niesamowite.
Co takiego?
Jezu, jak to jest ciemno, jak się ustawi tą poprawną ciemność.
Większość pielgrzymów nie wytrzymuje 2 lat, a ty trzymasz się już od ilu?
Co jest?
4?
Jak się ustawi tą poprawną ciemność, to ja nic nie widzę.
I nadal żyjesz.
No ja sobie ustawiłem jaśniejszy.
Tak jak ty.
Wiem,
Ja tam pierdolę.
Nie, ja znam, że
ale ja jestem zajebisty.
Ja jestem za ślepy do tego.
Ta. Jasne, jasne.
Poważnie. Chciałbym mieć tyle energii, co ty. Masz coś w sprawie Jane?
Po Nowym Paryżu ślad się urwał.
Spike tam w pewnym momencie ginie, czy on się jakby kontakt z nim urywa?
Którą szedłeś trasą? Przez Baines czy Gary?
Nie. On nie ginie. No co ty. Hike!
Patrz, Aiden, ul pełen miodu. Nie możemy zmarnować takiej okazji, prawda?
Aha.
No ba.
Zapomniałam, że zbiera się pod F.
Rozejrzyj się.
Tak.
Kto wie, może rośnie tu też rumianek.
Podew, podew.
O dobra. To akurat pamiętam. Okej. Dziwne jest to, że te pszczoły nie atakują, prawda?
No w sumie.
Zapomniałam, jak rumianek wygląda.
Wiesz, jak wygląda rumianek, nie?
XD ironią.
Nada się.
Dobra. Bo mam dosyć.
Pamiętasz tę zielarkę, którą odprowadziliśmy do wioski?
A, ta, miała takie powiedzonko. Pamiętaj, rumianek i miód to od losu prawdziwe są dary.
Połącz je, a może się dowiesz, czym jest wiek stary.
Otrzymujesz schemat. Przejść do wytwarzania.
Ej, ale tu myśmy już chyba razem grali. Weź spróbuj, czekaj. Nie. Nie, tu.
Jesus Christ, jakie to było skomplikowane. Spróbuj, jeżeli możesz, to byłoby super.
Nie mogę dalej.
Chodźmy, już niedaleko.
Mi się wydaje, że wtedy, kiedy ten pajk jakby się przestaje pojawiać, to wtedy?
Może. Możesz mieć rację. Pamiętaj, że w tym domu jest easter egg, trzeba znaleźć ten easter egg.
Dobrze.
Widziałem gdzieś na TikToku, ale nie pamiętam, co to było.
To tutaj. Chodźmy.
Okej. Ja się boję pierwszych walk, jak zwykle. Halo. Mogę to zamknąć? Nie mogę. Ekstra.
Wow.
5 lat później kto to tu jest gazeta z Haranu nawet na tym stole.
Ktoś tu miał chatę.
Nie wiesz, jak to leciało chyba.
Artykuł z gazety 2020.
Tam była ta walka z tym pierwszym mobem, pamiętasz? Z tym bieg...
Tak, ale to później.
Zamknięte. Spróbuję wejść tędy. Zobacz z drugiej strony. Zabierz co się nawinie.
Jasne.
Pamiętasz, jak się odpalało latarkę?
Chyba jeszcze nie można. Czekaj. Nie, na H się leczyło. Na J nie.
Jak się wchodzi do tej chaty?
Pod garażem. Albo czekasz, aż Spike ci otworzy. W prawo, jak przed Pike'iem stoisz, to w prawo idziesz i potem w lewo.
Jezu, dobra, dobra, ja się po prostu przestraszyłam sama siebie. Tutaj były jakieś potwory?
No jazda. Nie. Tu długi czas nic nie będzie.
Pusto. Nic nie ma. Nic tu nie ma.
No szmaty, super.
Co to eksperymentalne próżne ciuszki?
Mydło.
Się kurwa da chyba jakoś odpalić sobie.
Impreza. Do tego czasu GRE całkiem straciło kontrolę nad wirusem.
No, spadaj to. Dokładnie zlutować wszystko. Dobra, tu ja mogę otworzyć. Na razie bym tego nie chciała robić.
O. Czego mnie straszysz, chuju?
Co jest?
Też trafiłeś na szczurka?
Wszystko w porządku?
A co?
Na szczurka?
Tak, szczury.
Czy ty już jesteś dalej?
Chyba pora się pożegnać.
Jaką jaszczurkę?
Szczura.
Jak to?
Ta, ja cały czas dom przeszukuję.
Zaczynam się o ciebie martwić, a wiesz, jak to jest.
A.
Jeśli zaczynasz się o kogoś martwić, to znak, że czas odejść.
Co ty myślisz?
Okej. Co my tutaj mamy ciekawego? Ryż. Żywice.
Nie, nic tu kurwa nie mam. Dobra. Przeszukałem. Czy nie? No, przeszukałem cały dom już, halo.
Ja dopiero weszłam do tego drugiego pomieszczenia z Spike'iem. Halo. Czemu nie mogę zbadać?
A, teraz tutaj. Dobra, ja teraz też z Spike'iem przyszedłem do tego drugiego pomieszczenia.
Ciekawe, jak smakowało wtedy wino.
Aha.
<clears throat> Znaczy przechodzę. Jestem w trakcie.
Hoodoo you voodoo.
No ja do tego, z którego on przyszedł w zasadzie, nie?
Brzmi znajomo.
Przykro zgnić na fotelu.
Nie wiem, jeszcze do niego nie doszłam. Ja tam wiem tyle, że nic nie widzę tutaj praktycznie.
I to nazywali sztuką?
Bez beki ten obraz jest paskudny. A tu coś jeszcze jest. Aha. Drzwi po prostu. A to tak, to akurat też wiem, że można słuchać tych historii.
Nic.
No ja...
Zero.
Jakiś, co, z kaset, czy co?
No, z kaset. Ja pamiętam, że wyście w pewnym momencie zaczęli strasznie pomijać te kasety.
Tak, ogólnie tak.
Ja je potem tylko sama słuchałam. Bo wyście je olali całkowicie.
Nie.
I potem
To ja nawet nie wiem.
wyście na mnie cały czas czekali, bo ja słuchałam właśnie wiecznie tych. A jak to w ogóle działało?
A co, kasetę znalazłaś gdzieś?
Właśnie nie wiem. Gazetę znalazłam tylko i wyłącznie.
No, gazetę to ja wiem.
Czy jest jeszcze jakaś nadzieja dla tysięcy ludzi wciąż uwięzionych w Harran? Minęło 5 lat, odkąd miasto zostało odcięte od reszty świata. Jego mieszkańcy... Okej, dobra, no to już z góry wiem, że nie. <laughs> Ale kaset nagrań na razie nie mam, mam 0. Jest naprawdę tu ciemno. O! Nie, papierosy.
Dobra, zaraz Pajki do ciebie przyjdę.
Ja nawet nie wiem, gdzie on jest, to jest najlepsze.
Na dachu, znaczy na tym balkonie jakby.
A nie wiem, jak tam się włazi.
Z lewej strony.
Że tu gdzieś?
Dobra, idę do Pajka. Jak masz basen, nie? Na dole. Jak wychodzisz z domu na basen. I zamiast na basen, to pójdziesz tam w prawo, tam masz jeszcze notatkę taką ze zdjęciem.
A nie, to Pike tutaj się mi jeszcze...
I on tam przeprasza, że koniec uciekania, a on siedzi u góry.
A u mnie on jeszcze nie siedzi u góry. U mnie jest dalej w jakimś pomieszczeniu.
A no to musisz znaleźć jeszcze kartkę. Jak znajdziesz tam to wtedy. On usiądzie u góry i cię zawoła.
No nie, nie gadaj, że czegoś... Ja to wszystko przeszukałam.
Ej, tu jest więcej tego domu. Lol, ja to wcześniej pominąłem. A ty chuju tędy przyszedłeś. Dobra. Otworzyłeś sobie te drzwi, które były zamknięte dla mnie. Cieciu ty kurwa.
No to ja już byłam.
No tu nic nie ma, dobra. O, to do Pajka siadamy.
Już musiał chyba na mnie poczekać, bo wiesz co, ja nie mogę znaleźć tego miejsca. Tego przejścia. Halo, pajki.
Co Pajki?
Spajki. Kurwa, pajki, spajki.
A, Spajki.
Ej, autentycznie nie wiem, co mam... Co ja pominęłam i gdzie? I jak?
No. Co? Ten to Crane był w jedynce.
Crane. U mnie on gra sobie na fortepianie.
Ja nie mogłem, próbowałem, a nie mogłem.
A u mnie Spike gra. O dobra, tu się da tworzyć. Omega. Dobra, ja dopiero teraz jestem w tej części, gdzie ludzie są martwi, nie? <laughs> Czy jestem tak w chuj mocno za tobą? Będziesz musiał na mnie poczekać po tej cutscence, wiesz?
No poczekam, poczekam, poczekam.
A, wzruszające.
Nie ma to jak impreza z okazji końca świata.
Zginęli na własnych warunkach.
Też chciałbym mieć tyle szczęścia. Aiden, pójdę na górę. Zajrzyj do ogrodu, okej?
Okej.
Aha, ja zajrzę się jeszcze do ogrodu. No tutaj Nic. Co jakby był koniec świata, to z jednej strony spoko taka śmierć, nie?
Jaka?
No taka na własnych warunkach właśnie, jak ci tutaj zrobili sobie imprezę i w ogóle.
No. Bez kitu, nie?
Przynajmniej byli razem.
Ten sobie w baseniku. No.
Miała klasę.
Co on tutaj ma? Mylę się C z F na tej klawie.
Najdroższa Mary. Przepraszam za tę ucieczkę. Podobno jeśli wirus cię przemieni, przepadasz na zawsze. To nie może być prawda. Wiem, że tam jesteś, za całym tym bólem i chorobą. Dołączę do ciebie. Dość uciekania. W mordę.
Aiden, chodź, popatrz na to.
Nie mogę się doczekać tych umiejętności, żeby móc się tak tutaj fajnie, naprawdę swobodnie wszędzie wspinać. No co jeszcze chyba nic nie mnogo, dopóki z nim nie porozmawiam.
Siadaj, stary.
Dobra, ja mogę poczekać na ciebie.
Proszę.
Dobra, to poczekaj
Tak.
Prezent?
na mnie. Ja właśnie teraz ze Spike'iem rozmawiam.
Mówiąc bardziej konkretnie, to dar od bogów. Znalazłem tę broń przy ciele jej
Ja se idę po drugie piwko, dobra?
Dobrze.
właściciela. Oby tobie bardziej się przydała. Masz.
Wygazowane.
Ha, ale się z ciebie francuski piesek zrobił. Pij. Że też koniec świata okazał się taki spokojny.
Ach, przynajmniej do zmroku.
Wygazowane.
Fakt.
Co to kurwa jest?
Gdyby Crane mógł to widzieć.
O.
Kto?
Mniejsza z tym.
Dobra.
Wytropiłem tego faceta.
Dasz radę mi też przynieść?
Co? Ale to ci w butelce przyniosę, ja ci nie będę robił sokiem.
Czemu?
Co? Jakiego?
Nie zgrywaj się. Zostałeś pielgrzymem, żeby dorwać skurwiela. Waltza. Mam kogoś, kto go zna.
Nie wiem teraz, czy tam nie trzeba było też biec samemu i myśmy po prostu tego sobie nie robili, dopiero wtedy się nie dało połączyć.
Co? I teraz mi to mówisz?
Zobaczymy. Sprawdzimy najpierw.
Ha, kiedy dostałeś piwo, mogłeś się domyślić, że świętujemy.
Tak mi się kojarzy. Dobra, czekaj, zaraz ci przyniosę.
Typ jest w Villedor i podobno wie coś na temat Waltza.
Villedor. Więc jestem tak blisko, co? Hej, mam do ciebie prośbę. Dostarczysz to do Gary? Masz po drodze. Nie lubią tam pielgrzymów, ale dobrze płacą.
Ha, a gdzie ludzie lubią pielgrzymów?
Ludzie się nas boją. Każdy chce po prostu przetrwać.
Może. Ale kiedy trzeba się przedrzeć przez hordę zarażonych, to wtedy przychodzi koza do woza. No dobra, ale masz u mnie dług.
O, żeby jeden. To co z tym gościem?
Cóż, gadałem z nim przez radio. Nie przedstawił mi się. Zdaje się, że ma coś do ukrycia. Widzisz antenę na wzgórzu? Dzięki niej pogadasz z tym gościem. Będzie czekał na ciebie o świcie na częstotliwości 140 i 200 MHz. Powiedziałem, że się odezwiesz.
Co skurwysyństwo.
Po prostu pójdę do miasta.
To nie takie proste. Villedor miał być jedną ze stref. Miast, które odgrodzono, by powstrzymać zarazę. Wszystko się zjebało, ale miasto zdołało przetrwać. Podobnie jak mur. Ale facet wie co i jak.
Dziękuję.
Skontaktuj się z nim, to wszystko ci powie.
Co to było za tapnięcie?
Co chcę dostać w zamian?
Nie powiedział. Ale nie należy do tych, którzy pomagają za darmo.
<laughs> Tacy to raczej nie istnieją.
Co? A ja to co?
Stary pryk, który lubi wyścigi i każe wypytywać o swoją szurniętą dziewczynę.
Ej, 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 nie szurniętą. Może Jane jest trochę impulsywna i zawsze pakuje się w tarapaty, ale gdybyś tylko zobaczył jej
<laughs> Dobra, dla mnie trochę za wcześnie na takie rozmowy.
oczy. Chciałem powiedzieć oczy. Piękne, stalowe, duże.
Op, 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 op.
Nie sądziłem, że można się tak jarać
I jak tam skończyłaś z nim gadać?
Nie.
oczami.
No bo gówno wiesz o świecie i życiu.
Pamiętaj już, że masz nagadanie.
I o kobietach.
Ja słyszę wszystkie twoje jęki.
A pewnie masz rację.
Jeszcze zobaczysz.
Ja wiem.
W końcu znajdę Jane.
Pamiętam.
Zbudujemy dom, zamieszkamy tam.
To nie znaczy, że ja sobie pojęczyć nie mogę.
Nikt nas stamtąd nie wypędzi i przestanę się wałęsać jak kretyn.
A wypiję za to.
Mhm, tak się było. Jak orzeszki chrupie też słychać?
Nie wiem.
A ten Waltz? Kto to jest?
No nie słyszysz?
Jakiś krewny?
Nie, nie słyszę.
Nie. Bynajmniej.
W takim razie dlaczego go szukasz?
Chociaż orzeszki mogę jeść, jak gram.
Powiesz mi kiedyś?
Tak. Kiedyś.
No, czas na mnie.
Tyle w tym wszystkim dobrego.
To kiedy się zobaczymy, ha? Za kolejne 2 lata?
Może.
Kurwa.
Trzymaj się. Obyś znalazł tego Waltza, czy kogo tam szukasz. I pamiętaj, 140-200 MHz. O świcie typ będzie czekał.